Pierwszym.
Zabierz mu ten antałek. Turbuje się jeszcze.
To samo co Inowrocław, dali także i mieszczanie, mieszczanie bydgoscy. Nadto Fordan i Solec po jednym wozie we cztery konie, a Podgórze i Gniewków wóz i dwa konie z potrzebami wszystkimi.
A pod górę koń zdechł.
No to ileż mogło wystawić miasteczko Radziejów?
Weź to rozpracuj, bo nie, nie potrafię.
Panie rotmistrzu!
Do waszmościu!
Czytaj no!
Z województwa brzeskiego nie masz zupełnie spisków pospolitego ruszenia. Tylko się jeden z inowrocławskiego dochował, który jako tako rzadki dokument na tę pilniejszą uwagę zasługuje. Spis odbył się w dniu czwartego czerwca, na trzy tygodnie przed walną rozprawą z wojskiem Chmielnickiego pod Beresteczkiem.
Dalibóg spis. Spis.
Można więc przypuszczać, że powołano owo ruszenie pospolite województwa inowrocławskiego wraz z innymi na wojnę kozacką.
Na pochybel Chmielnickiemu!
Na pochybel!
Na pochybel! A, ha, ha, godny na rycerz pierwszy cię wzywa.
No to było to zatem jeszcze w pierwszych początkach tych krwawych i niszczących wojen kozackich oraz w okresie tuż przed najazdem szwedzkim Karola Dziesiątego.
Rycerz pierwszy. A, jest tam coś dalej.
Na pochybel Szwedom!
Na pochybel Szwedom!
Precz! Kiedy Polska stała na szczycie swej potęgi, a ziemię jej u szczytu swej pomyślności.
Na kozie bo. Jakby z książki czytał.
Stanęło więc w owym pamiętnym roku.